Siemaneczko ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Ben Chart, a to jest kolejny odcinek z gry Team Fortress dwa i dzisiaj gościnnie jest ze mną Marcinek.
Dzień dobry, tutaj Marcinek.
E, moi drodzy, dzisiaj postanowiliśmy z Marcinkiem przeprowadzić pewien eksperyment, a konkretniej sprawdzić, która strzelba jest lepsza, bo jak sami wiecie, ja najbardziej preferuję stokową strzelbę, natomiast Marcinek bardziej lubi atak paniki, co nie?
No oczywiście.
No, dlatego uznaliśmy, że zrobimy coś takiego. W tym momencie u mnie widzicie, że gramy grubymi, ponieważ no wiecie, jestem heavy mainem. Na, prze, zagramy sobie dwie rundki, gdzie najpierw ja walczę z Marcinkiem moją strzelbą kontra jego Panic Attack, natomiast w drugiej rundzie się zamienimy broniami, czyli ja gram Panic Attackiem, a Marcinek gra strzelbą stokową.
Look at this dude.
A pomyślicie sobie, czy ten, czy będzie coś jeszcze oprócz tego? Jak najbardziej. Ponieważ u Marcina znajdzie się filmik podobny, gdzie akurat zamiast heavy będziemy grali inżynierami, no bo wiecie, Marcinek w końcu mainuje inżyniera. E, to chyba tyle. Przypominam wam tylko standardowo o zostawieniu łapki w górę pod tym filmikiem, o napisaniu jakiegoś fajnego komentarza oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to was gorąco do tego zapraszam, jak również do subskrybowania kanału Marcina. Siemanko, z tej strony Ben z przyszłości. E, moi drodzy, zanim ten filmik będzie kontynuowany, chciałem tylko podziękować kilku osobom. Po pierwsze, chciałbym podziękować dzisiejszym donatorom, którzy mnie wspomogli przedmiotami do Team Fortress dwa, a są to Nuke osiemdziesiąt osiem, Polityk oraz Rakun Jojo Fan. Bardzo serdecznie wam za to dziękuję oraz zachęcam do składania kolejnych donate'ów. Jak również bardzo, ale to bardzo chcę podziękować Wakantowi za zrobienie dwóch mega fajnych fanartów w trakcie mojej choroby, wiecie, tej z moją, związaną z moją nogą. Szczególnie ten narysowany od ręki, no mówię wam, jest po prostu tak świetny, do tego stopnia, że chyba go sobie wydrukuję i powieszę na ścianie, bo jest po prostu mua, jest po prostu świetny. Okej, moi drodzy, jeszcze raz wszystkim gorąco dziękuję, a teraz wracamy do dalszej części filmiku. Dobra, idź za kamień. Ej, wait.
Idę za kamień.
O kurde, tutaj jest ustawiony ten, że nie ma tego random bullet spreada, ale fajnie. No dobra, no.
No i co, ja mam po prostu do ciebie strzelać?
No, strzelamy do... No, w końcu sprawdzamy, która broń jest lepsza i kto z czyją bronią jest lepszy.
No, pa... no atak, atak panik jest najlepszy przecież. No to nie trzeba nic...
Nieprawda, strzelba jest najlepsza.
Gówno prawda.
A, i gramy tylko na strzelbę, jakby coś. O, shit. O, a miałem mało H P. No kurde, sześćdziesiąt jeden. God damn it.
A, strzela do mnie.
No, o to chodzi. Trzeba się szczylać.
No, trzeba strzelać.
O nie, na daleki dystans nawet nie biegnę. A, a, a. No nie.
Co, co jest lepsze? Panic Attack lepszy? Nie sądzę. O, szajse. No, kurde, skup się. Strzelaj do niego.
Mój...
No, nie! Nie, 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 nie.
A! Mój aim umarł.
No, a co ja mam powiedzieć? Ja pierdzielę, jakie warzywo.
A, a.
O no nie!
<laughs>
Kurde, zawsze ci to jedyno, jeden strzał zostaje.
Spokojnie, na moim odcinku mnie rozwalisz.
No dwa H P, come on, are you nuts? Nie, kurde, nie ten, nie rozgrzałem się ani nic, nie, tak bez kapy.
Ja też, ja to po prostu włączyłem T F a i no i tyle. A. A, kurde, ile ty masz H P?
No, tyle co ty.
Czyli za dużo.
<laughs>
Się trafić nie mogę.
No ja ciebie też nie mogę, bez kitu, ja pierdzielę. Jestem tak kompletnie nierozgrzany, że, że szkoda gadać.
Ajajaj.
Dobra. Chyba mam na ciebie powoli strategię, synek. O ty.
A! A!
Nie, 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 nie.
Kurde, zes!
No nie, come on.
Oh, fuck.
Ajajaj, czekaj, mikro sobie tylko tutaj przy ten, spoko, nie gniewam się. Tak sobie bardziej przysunę, żebym jak, jak się obracam, to żeby ten było mnie normalnie słychać.
Kurde, zaraz do mnie przyjdzie i będzie mnie strzelał.
No. Pamiętaj, że ta gra jest o zabijaniu. <laughs>
A to. To jest symulator czapek, a nie gra o zabijaniu.
No, fair enough.
No daleki to ja nie mam z tobą szans.
<laughs> O, nie, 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 come on.
O, mój, mój internet umiera.
Uuu. Ho, ho, co, lagi masz?
No, potworne już. Od dwóch tygodni walczę z tym internetem.
Hmm. Mm, wiem jak to jest. Uwierz mi, znam twój ból.
A ty masz unu strzelbę, masz plus dwadzieścia do aima, więc no.
<laughs> Może ty kiedyś będziesz miał unu Panic Attack. Kto, kto wie?
Jak nerkę sprzedam, to będę miał.
Hmm. O kurde. Not like this.
A. No nie, dobra, ja pierdzielę.
Gdzie mi lezie?
O. No ja cię, ile ty masz tej amunicji?
No, no tyle, wszystko, co mam to samo co ty, pamiętaj, no różnica, że mam po prostu lepszą strzelbę, a nie jakiś Panic Attack. Ogółem Panic Attack jak w pierwszy raz wyszedł, był dla mnie dziwną bronią. Ajajaj, miałem ten osiemnaście, nie wiem czy bym... Cudem bym chyba tylko to przeżył.
Nie, no na dalekie obszary nie masz co z sobą iść.
A! A! No ja cię!
Gotcha, bitch.
Kurde, nie, butelka mi z biurka spadła.
Uła. Rip butelka.
Ja pierdzielę, umrzyj, proszę.
Ła. No nie, kurde.
O. Ile ja mam zabój na tym? czterdzieści dwa tylko. Trzeba pomyśleć nad tym.
Ja chyba nas... Na czym?
Nad, aty-, nad, atyk-, pu, nad atakiem paniki w U N U.
Hmm.
Ciekawe, ile kosztuje najtańsza.
No bo nie wiem, nie patrzyłem, jeżeli mam... Znaczy... Przy... Powiem tak, przez krótką chwilę myślałem, żeby dać tego skina na atak paniki, ale pomyślałem, nie, strzelbusia.
Najgorszą broń po prostu dałeś. No. Każdy popełnia błędy.
Przepra... Przepraszam, wy... pragnę zaznaczyć, że wygrywam.
No bo masz U N U w tą strzelbę, więc no dlatego wygrywasz.
Hehehe, gotcha. No dobra, moi drodzy, pierwsza runda za nami.
A!
Oczywiście wygrałem ja z moją cudowną strzelbusią, z moją przepiękną bronią.
Zmiana?
Tak, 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 teraz ty bierzesz zwykłą strzelbę, ja biorę Panic Attack. Moi drodzy, lecimy z drugą rundą.
Dobra,
Teraz, jak widzicie, się zamieniliśmy, ja mam Panic Attack, a Marcin ma pompkę zwykłą stokową. Stoi za kamieniem.
Dobrze.
Dobra, ready?
Tak.
No, trzy, dwa, jeden, go.
No kurde, będzie teraz ganiał z tym atakiem paniki po całej mapie.
No.
A!
<laughs> O Boże, jaki zes.
A! Ty nic tu o zezie nie mów. <laughs> Kurde, się trafić nie mogę. Widzisz, tu nie ma problemu w broni, tylko w gra... tylko osobie, która gra tą bronią.
<laughs> No powiem tak, ja jestem shot shotgun masterem, więc... O Boże, teraz zginę, wiedziałem. I am not done with you yet.
Kurde, już się minigunem uży na tobie.
Co? Co to za oszukiwanie z twojej strony?
A! A! Zabieraj się stąd.
No kurde, ładuj to szybciej! No nie, come on! No dziękuję bardzo.
Boże, gruby rzeczywiście jest gruby. On godzinę tą strzelbę, kurde, na drugi bok odwraca.
No patrz, jakie ma grube...
Poszedłby.
Patrz, jakie ma grube łapska. Myślisz, że ten, że tak e, łatwo takiego shotgun shella złapać takimi grubymi paluchami?
Mógłby na siłownię się udać, nie wiem.
No, przy, no, czekaj, czekaj, stop, stop, stop. Na, na siłownię mówisz? <laughs> Ała, co to miało być? Ej, co za oszust! No ja pierdzielę, nie wierzę w ciebie, Marcin. <laughs>
<laughs> Na siłowni się udał.
No, no poszedłem, znaczy poszedł. Hehe, boy. O kurde, myślałem, że tam jesteś.
O. No nie, dobra, zginąłem.
<laughs> Jak się fajnie kapelusik ten obrócił. Znaczy ten, jakbyś frisbee rzucił.
Mój biedny kapelusz.
<laughs> More pain. <laughs> No, tak więc moi drodzy, podsumowując ten wy, widzicie kto wygrał, ja nie muszę nic więcej dodawać. Na Heavy rzecz jasna standardowo jestem lepszy. No i co? Może... <laughs> Ja pierdzielę. Musiałeś, prawda? Musiałeś po prostu. Nie dałeś mi się nacieszyć monologiem.
<laughs>
No, okej, moi drodzy, to będzie na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się jak najbardziej podobało. Oczekujcie drugiego odcinka u Marcina, gdzie będziemy grali na inżynierów. Może tam dopiszę mu więcej szczęścia. No i co? Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać mu łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza. Oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to was jak najbardziej do tego zapraszam. Dzięki Marcin, że, przy mnie, że uczestniczyłeś ze mną w tym filmiku. Pożegnaj się.
Do widzenia.
<laughs> Ja też się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Narka.